Audi A trzy osiem L. Szybki filmik y, opisujący demontaż schowka. Y, aby zdemontować schowek, należy odkręcić siedem śrubek przy pomocy Torxa T dwadzieścia pięć na boku. Mówimy o tym boku. Po złożeniu wygląda to mniej więcej tak. Panel cały jest ukryty w ten sposób. Coś jak bezpieczniki z drugiej strony. Odkręcając siedem śrubek tutaj, zostaje nam do odkręcenia śrubka na dole. Znajduje się ona mniej więcej tu, gdzie nogi. Tak jak mam teraz dłoń. Łatwo ją zobaczyć po schyleniu się tam. Oraz mamy dodatkowo trzy śrubki, które są przy otwarciu schowka. Jedna, druga i trzecia. Czyli reasumując, jedna pod nogami, trzy w schowku, siedem na boku. I jeszcze musimy odpiąć tą wtyczkę z tego miejsca, żeby schowek bezpiecznie odczepić. Dodatkowo ta wtyczka kablem jest zaczepiona pod tą blaszkę. I to wszystko.